Yo, posłuchaj tego, to kawałek o tym syfie, który nas otacza.
Budzik wyrywa z resztek snu. Za oknem szaro, nie chce się wstawić znów. Kolejny dzień, gorzko-słodki sen. Do pracy gnać, by grosz zdobyć mgły.
Może się kiedyś spełnią sny.
Światło w tunelu, to miraż chyba. Ciągle gonimy czas, nam ucieka między palcami. Na własne życie zostają okruchy marne.
Okrutny los traktuje nas tak bezkarnie.
Dasz radę, musisz. Ta mantra się powtarza, to do nas obraza. Ludzie zombie, wyssani z energii do granic. Ludzie zombie, nie mają ochoty na nic. Ludzie zombie, ludzie zombie, do granic energii wyssani,
Nie ma czasu na nic.
Światła neonów kłamią, obiecują raj, a ty stoisz w korku, wkurwiony jak saj. Szef nad głową gada o terminach, a ty myślisz, żeby wypierdolić w cieplejszy klimat. Zagoniony jak pies w tej chorej liturgii, kręgosłup się łamie za te marne ochłapy.
Same straty, same straty, same straty.
Ludzie zombie, wyssani z energii do granic. Ludzie zombie, nie mają ochoty na nic. Ludzie zombie, ludzie zombie, do granic energii wyssani,
Nie ma czasu na nic.
Ludzie zombie, wyssani z energii do granic. Ludzie zombie, nie mają ochoty na nic. Ludzie zombie, ludzie zombie, do granic energii wyssani,
Nie ma czasu na nic.